Artefakty po dawnych cywilizacjach interesowały sobą zwolenników teorii o paleokontaktach od dłuższego czasu. Jednym z takich tajemniczych obiektów przeszłości są chociażby wadżry, a więc dziwaczne przedmioty, które przetrwały do naszych czasów w swojej oryginalnej formie lub też przynajmniej oryginalnym kształcie. Wadżra w sanskrycie ma kilka znaczeń. Jednym z nich i szczególnie interesującym z naszej perspektywy jest uderzenie pioruna lub też diament. Mają one wiele nazw, chociażby w Tybecie nazywa się je Dorje, w Japonii Kongo-Syo, w Chinach Yangguansi, w Mongolii Ohira. Mało tego, w Polsce nazywa się je Dordżami. Wadżra jest kultowym symbolem, tak jak krzyż wśród chrześcijan lub też półksiężyc wśród muzułmanów. Istnieje nawet specjalny odłam buddyzmu zwany Vajrayaną. Ponadto sam Budda jest w nim nazywany Vajrasattwą. W mitologii Indii Wadżra jest potężną bronią boga Indry, która może niszczyć wszystko na swojej drodze. Sam bóg Indra, jako odpowiednik słowiańskiego Peruna i greckiego Zeusa, jest jedną z głównych postaci w mitologii hinduskiej oraz przedstawia się go jako przywódcę wszystkich bogów. Pełni on również funkcję boga piorunów i błyskawic oraz króla wszechświata. I to właśnie on przy pomocy wadżry jest w stanie kontrolować pogodę, zmieniać kanały rzeczne i wysadzać skały, a nawet całe fortece. Opisy wadżry znacząco różnią się w zależności od epoki. Towarzyszą jej takie epitety jak miedź, złoto, żelazo, kamień lub też skała. Miewa ona cztery lub też sto rogów, tysiąc zębów, a czasem nawet przedstawia się ją w postaci dysku. Jednak najczęściej jest to kształt przypominający krzyż lub skrzyżowaną wiązkę błyskawic. Obrazy wadżr są widoczne na najstarszych zabytkach Indii i co więcej, z czasów starożytnych pozostało kilka wadżr, jak na przykład ta, która znajduje się w kompleksie świątynnym Bodnath w Nepalu, zbudowanym jeszcze w szóstym wieku naszej ery. Szczególnie ciekawe w kontekście wadżr jest jednak to, że pojawiają się one jako atrybuty bogów również w zabytkach innych kultur. Chociażby wspomniany wcześniej grecki Zeus często bywa przedstawiany na freskach, gdy trzyma w dłoniach broń przypominającą wadżrę. W zasadzie wszyscy bogowie, którzy władali piorunami, zdawali się czynić to za pośrednictwem jakiejś broni. W przypadku Tora był to młot, dla Peruna był to topór, a dla egipskiego Seta jego berło ułaz. Czy to możliwe, że bogowie dawnych kultur władający mocą błyskawic korzystali z tej samej technologii? Czy jest to może jedynie symboliczna opowieść, która w miarę upływu lat została po prostu znacznie wyolbrzymiona i źle zinterpretowana? Jak zwykle o tym, co wydaje się Wam bardziej prawdopodobne, zadecydujcie już sami. Na marginesie spodziewajcie się dłuższego odcinka już w środę.
No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zanim jednak odejdziecie, chciałbym raz jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium kropka p l. To właśnie na niej pojawiają się oryginały artykułów, na bazie których powstają filmy na kanale. Zachęcam również do sprawdzenia naszych mediów społecznościowych, w tym przede wszystkim naszego Facebooka, Twittera oraz Instagrama, oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak Tylko Nauka, Tylko Medycyna, Zmiany na Ziemi, no i oczywiście nasz nowy projekt Tylko Gramy. Tak czy inaczej, życzę Wam wszystkim miłego dnia.